Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Szanowny Panie Rzeczniku. Dziękując Panu i wszystkim Pana współpracownikom za nieustanną obecność z obywatelami i dla obywateli, uprzejmie proszę o odpowiedź na następujące pytania. Czy brutalność policji jest zjawiskiem, które odnotował Pan w swoich relacjach z obywatelami? Czy widzi Pan tu wzrost takich zjawisk? Jak ocenia Pan stan systemu, a raczej brak takiego systemu, który pozwala skutecznie odwołać się od obywatelowi? Dzisiaj jest to możliwe jedynie przed sądem, a jest to proces bardzo długotrwały. Jakie widzi Pan, Panie Rzeczniku, pomysły i podpowiedzi może właśnie dla Pana następcy, choć jeśli będzie to nominant partyjny, to nie wiem, czy się tym zajmie, a myślę, że trzeba się tym zająć, bo jest to bardzo ważny temat. W zderzeniu z policją obywatel pozostaje bezbronny.
Dziękuję. Pan poseł Jarosław Urbaniak, Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.